To jest główna droga w Ostii Antycznej, a zobaczcie, nade mną leci piękny samolot, który wyląduje na lotnisku w Fiumicino. 17 grudzień 2023 rok. Cudowna pogoda. Postanowiłam przed obiadem przejść się tutaj w wykopaliskach archeologicznych, żeby zrobić trochę kroków. Ja sobie ustawiłam w telefonie 10 tysięcy kroków. No i te 10 tysięcy chciałabym zrobić każdego dnia, ale nie zawsze mi się udaje, ale kilka tysięcy robię. Pokażę Wam, jak wygląda dzisiaj 17 grudnia Park Archeologiczny w Ostii Antycznej. Przejdę się z Wami tymi samymi drogami, co zawsze. Może Wam coś opowiem ciekawego, zobaczymy, co mi przyjdzie do głowy. No to co, idziemy się przejść. Jak widzicie, mamy cudowną pogodę. No i oczywiście będę zagłuszana przez samoloty, bo samoloty latają teraz z częstotliwością 3 minuty. Nie uwierzycie, ale w środku zimy w Rzymie po prostu mamy takie oto piękne kwiatuszki, stokrotki i inne kwiatki. Ja na kwiatkach się nie znam, ale może się ktoś zna. Zobaczcie, tutaj mamy taki żółty kwiatek, a tu mamy takie piękne stokrotki. Tutaj mamy też jakiś fioletowy kwiatuszek. Tutaj, co tu jeszcze mamy? Aha, cały czas tu są stokrotki. Pięknie, naprawdę jest cudownie. Tutaj mamy wejście do wykopalisk archeologicznych. No i taką mamy główną tablicę informującą, jak wyglądało miasto, które powstało w IV wieku przed Chrystusem. No widzicie, dzisiaj nie uda mi się nagrywać, bo mamy ciągle samoloty. Tak jak Wam powiedziałam, latają z częstotliwością co 3 minuty. O, tutaj tak wyglądało miasto Ostia Antyczna, Ostia Antica, która powstała w IV wieku przed Chrystusem. Kochani, to miasto miało gdzieś tak 50 tysięcy mieszkańców swojej świetności. No.
Na terenie Ostii Antycznej, czyli na terenie tego parku, mamy taki mini autobus, który wozi turystów i ten autobus wykonuje dwie trasy. Jedną długą trasę aż pod bramę, to się nazywa Porta Marini, a krótka trasa prowadzi do takiego właśnie miejsca, gdzie jest muzeum i bar i taki sklepik z suwenirem. Oj, następny samolot, zobaczcie, jaki cudowny. O, pokażę wam, piękny, kolorowy. Następni turyści lecą do Rzymu. W tym okresie przedświątecznym grup turystycznych nie widzę, żadnych autokarów. Natomiast są pojedyncze osoby albo takie mini grupki po 4 osoby, które przychodzą tutaj sobie zwiedzać park archeologiczny. Bilet do parku archeologicznego kosztuje 19 euro. Ten bilet możemy go wykorzystać w ciągu tygodnia. Na tym bilecie mamy do zwiedzania nie tylko park archeologiczny w Ostii Antycznej, ale i zamek i inne parki, które znajdują się w Fiumicino. Jeżeli chodzi o studentów, to studenci w wieku od 18 lat do 25 lat mają bilety zniżkowe. Te bilety chyba kosztują 3,50 euro. Natomiast do 18 roku życia nie płacimy za bilety. Po prostu osoby wchodzą gratis. To jest bardzo dobrze, dlatego że dużo rodzin przyjeżdża z dziećmi. No i jakby mieli płacić za taki bilet 19 euro albo nawet zniżkowy, to jakby nie było, to odbija się na budżecie rodzinnym. Zobaczcie, jakie tutaj piękne kwiaty. Cudowne, no normalnie cudowne. Jeszcze motylek fruwa. No aż mi się nie chce wierzyć, że tak dużo tych właśnie stokrotek jest w tych ruinach starożytnej Ostii. Jeszcze motylki fruwają. No niesamowicie. No mówię wam, to jest coś cudownego. Gdyby nie te samoloty, które w tej chwili latają nad nami, to jest przecudownie. A te samoloty nam zagłuszają cudowną ciszę i śpiew ptaków, które tutaj słychać.
Przejdę się jeszcze z Wami kawałek. Chciałabym, żebyście mi napisali w komentarzach, jaką macie pogodę 17 grudnia 2023 roku. Fajnie by było, żebyście mi napisali, z jakiej części kraju oglądacie mnie, z jakiego kraju, bo są osoby, które mnie oglądają z różnych krajów, więc napiszcie to wszystko w komentarzach. Będzie mi bardzo miło. Jak wiecie, ja bardzo lubię czytać komentarze. A tu przede mną jest właśnie taka tablica informująca, że tu się znajdowały magazyny Ostii Antycznej, bo Ostia Antyczna to było miasto portowe wybudowane przy rzece Tybr. Oczywiście Tybr przedtem miał inną drogę, a teraz inaczej płynie. No i tak to wyglądało w rzeczywistości, a tak wygląda w tej chwili. Zostały tylko szczątki po tych magazynach. No widzicie, no nie za bardzo mogę rozmawiać, bo cały czas latają samoloty. Akurat mają dobry wiatr, żeby lecieć z tej strony. Nie codziennie latają samoloty nad głowami turystów. I tutaj Wam pokazuję, jest taka tablica informująca, że tutaj była ulica magazynów, Via dei Magazzini Repubblicani. I tutaj Wam nagrywam. Oczywiście przejdę się z tej strony i Wam pokażę, jak to wyglądało. Kochani, już Wam pokazuję. Święta idą całą parą. Ludzie dzisiaj robią zakupy, szaleją, robią prezenty. No wiadomo, święta są raz w roku, więc należy je wspaniale spędzić, radośnie i z różnymi wspaniałymi prezentami. Więc latamy po sklepach, ale są osoby, które nie latają po sklepach dzisiaj, tylko po prostu relaksują się w Ostii Antycznej, tak jak ja spaceruję i widzę parę osób. Dobrze, tak wyglądają magazyny z góry.
Nie wzięłam dzisiaj mojego patyka do nagrywania, ale to nic nie szkodzi. Mam nadzieję, że troszkę widać. Przejdę się z Wami do teatru, tą samą trasą co zawsze. Zakręcę i wrócę z powrotem. Wrócę z powrotem do wyjścia, a już później to pójdę kupić coś do sklepu, bo u nas sklepy co niedzielę są otwarte, sklepy spożywcze, a jeżeli chodzi o sklepy handlowe, no to w Rzymie sklepy handlowe też są otwarte w niedzielę. Nie ma takiego zakazu jak w Polsce. No i jak słyszycie, następny samolot leci nade mną, nawet bardzo ładny. Teraz do teatru wejdę, ale nie wejdę schodami od sceny, tylko wejdę takimi schodami, które znajdują się dookoła tego teatru, czyli amfiteatru. Schody są bardzo strome, nic nie szkodzi, bo powiem Wam, że ja tutaj mam wspaniałą poręcz, ale zobaczcie, jak stromo. <clears throat> Kiedyś to było tutaj zagrodzone, że nie wolno wchodzić tymi schodami, a dzisiaj widzę, że jest otwarte, więc mówię, wejdę. W ten sposób tych schodków robię mniej. Nawet muszę policzyć, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, na 2, na 3, na 4, na 15, 16, 17, 18. Później mamy takie miejsce. Zobaczcie, jak to wygląda. Fajnie. Tak to wygląda tutaj. I następne raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem i jestem na górze. Cudowne widoki z góry. Za dużo ludzi nie ma w tym amfiteatrze. Jest kilka osób, które przyszły i zwiedzają. Garstka osób. Ale zobaczcie, jak pięknie wygląda. Cudownie, prawda? I tutaj na szczycie tego amfiteatru zakończam mój krótki film, krótki vlog świąteczny. Pozdrawiam Was serdecznie ze słonecznej Italii, ze słonecznego Rzymu, a konkretnie z Parku Archeologicznego w Ostii Antycznej, gdzie tutaj mieszkam. Życzę Wam udanego tygodnia, żebyście zrealizowali wszystkie Wasze plany na dany tydzień, kupili co macie kupić, ugotowali co macie ugotować. No i widzimy się na jakimś przepisie. Ciao!